Jak zbudowałem taką sylwetkę w wieku 16 lat i taką sylwetkę w wieku 22 lat? Sprawdź, co naprawdę buduje mięśnie i spala tłuszcz u mężczyzn. Gdy zaczynałem, to byłem bardzo chudy, ale miałem tłuszcz na brzuchu. Po sobie i mężczyznach czy nastolatkach, z którymi pracuję, wiem, że taka sylwetka powoduje, że czujemy się niemęsko, słabo, źle i nieatrakcyjnie. Ale można to zmienić. Zacząłem trenować sylwetkowo, jeść więcej białka, liczyć kalorie i zamknąłem się w piwnicy, czytając książki, oglądając szkolenia, filmy i poświęcając mnóstwo wolnego czasu na edukację o budowaniu sylwetki. Dzięki temu przez kolejne lata miałem coraz więcej mięśni, coraz mniej tłuszczu, a całą swoją wiedzę o budowaniu atrakcyjnych męskich sylwetek zamieściłem w programie Spektakularna Sylwetka. Każdy, kto posiada program, uważa, że jest w nim absolutnie wszystko, czego potrzebuje każdy mężczyzna, który chce wyglądać atrakcyjnie, poczuć się pewnie, pozbyć się wstydu i kompleksów, a dzięki temu łatwiej nawiązywać relacje, zarabiać więcej i osiągnąć sukces. Jeżeli chcesz nabyć ten program, ponieważ od miesięcy lub lat sam próbujesz zmienić swoją sylwetkę, ale niestety nie masz żadnych efektów lub nie jesteś z nich zadowolony, to zostaw komentarz sylwetka albo napisz do mnie taką wiadomość prywatną i przekażę Ci więcej informacji na temat programu, dzięki któremu raz na zawsze zmienisz to, jak wyglądasz i jak się czujesz.